Ciao amici, dziś temat zawikłany, ale ponieważ były pytania o to, czy czasowniki modalne dovere, potere, volere odmieniają się z avere czy z essere, dlatego postanowiłam uporządkować to na tyle, na ile jest to możliwe. W tym filmie przyjrzymy się krótko zdaniom, które ilustrują kolejne reguły użycia essere albo avere do odmiany. Dla przypomnienia, wszystkie czasy złożone, tempi composti, czyli czasy dokonane, potrzebują czasownika posiłkowego, czyli avere albo essere, verbo ausiliare, czasownik posiłkowy oraz participio passato. Odmiana dovere, potere, volere z avere i essere. Participio passato dla dovere, potere, volere to dovuto, potuto, voluto. I tak będzie wyglądała odmiana z avere. Natomiast trzeba pamiętać, że w pewnych sytuacjach, kiedy odmieniamy te trzy czasowniki z essere, musimy uzgodnić rodzaj, no i oczywiście liczbę, participio passato. Czyli z essere będzie dovuto, potuto, voluto albo dovuta, potuta, voluta dla liczby pojedynczej. Przypomnę tylko, z avere participio passato pozostaje takie samo dla rodzaju męskiego i dla żeńskiego. Natomiast przy odmianie z essere participio passato dostosowuje się do rodzaju, a także do liczby. I o tym oczywiście trzeba pamiętać, że participio passato dla tych trzech czasowników będzie wymagało odpowiedniej formy, jeśli będziemy je odmieniać z essere. A więc kiedy te trzy czasowniki odmieniamy z avere, kiedy z essere? We wszystkich poradnikach językowych możecie przeczytać, że dla potere, dovere, volere możemy użyć takiego czasownika posiłkowego, jakiego używa czasownik, który po nich następuje. Czyli na przykład andare, sono andato, poszedłem, pojechałem. Andare używa essere, sono andato, a więc nie popełniając błędu możemy powiedzieć sono voluto andare, sono voluto andare. Chciałem pójść, chciałem pojechać. Gdy czasownik, jak na przykład leggere, używa avere, ho letto, ho letto, przeczytałem, przeczytałam, wtedy możemy powiedzieć ho potuto leggere, ho potuto leggere. Mogłem przeczytać, mogłam przeczytać. Ta zasada gwarantuje nam, że nie popełnimy błędów. Tak więc możemy tę zasadę używać, ale nie musimy. Możemy nasz język wzbogacić, uczynić go bardziej wyrafinowanym. Oto jak.
Wtedy, kiedy te trzy czasowniki będą używane razem z czasownikami przechodnimi, czyli verbi transitivi, wtedy użyjemy do odmiany avere. Przypomnę tylko verbi transitivi, czasowniki przechodnie to takie, które mogą mieć formę bierną. To znaczy, Marco czyta książkę, książka jest czytana przez Marka. My patrzymy na transmisję, czy oglądamy transmisję. Transmisja jest oglądana, widziana przez nas. A zatem avere plus verbi transitivi i mamy tak. Marco ha dovuto leggere quel libro. Marco ha dovuto leggere quel libro. Marco musiał przeczytać tę książkę. Ha dovuto leggere. Abbiamo potuto vedere la trasmissione. Abbiamo potuto vedere la trasmissione. Mogliśmy zobaczyć transmisję. A więc abbiamo potuto vedere. I dalej. Hanno voluto vincere la partita. Hanno voluto vincere la partita. Chcieli wygrać mecz. Hanno voluto vincere. Vincere, czasownik przechodni, czyli wygrali mecz. Mecz jest przez nich wygrany. I dalej. Z czasownikami nieprzechodnimi, verbi intransitivi, możemy do odmiany tych trzech czasowników używać albo avere, albo essere. Poprawne będą oba zdania. Siamo dovuti venire fuori dall'ufficio. Siamo dovuti venire fuori dall'ufficio. Musieliśmy wyjść na zewnątrz biura. Dostosowujemy tutaj dovuti, ewentualnie dovute mogło być, jeśli by chodziło tylko o rodzaj żeński liczby mnogiej. I drugie zdanie. Abbiamo dovuto venire fuori dall'ufficio. Abbiamo dovuto venire fuori dall'ufficio. Musieliśmy wyjść na zewnątrz biura. Z czasownikami zwrotnymi verbo riflessivo użyjemy avere wtedy, kiedy zaimki mi, ti, si, ci, vi występują po bezokoliczniku, czyli po prostu przyklejają się do niego. A więc avere più verbo riflessivo con pronome mi, ti, ci, si, vi dopo l'infinito, czyli ho voluto riposarmi, ho voluto riposarmi. Chciałem sobie odpocząć, czy chciałam sobie odpocząć, nie wiemy tego. Tutaj riposarsi jako czasownik zwrotny. Ho voluto riposarmi. Abbiamo dovuto svegliarci presto. Abbiamo dovuto svegliarci presto. Musieliśmy wcześnie się obudzić. Svegliarsi, svegliarsi, budzić się. Abbiamo dovuto, musieliśmy, svegliarci, noi, my, presto. Jak widać, pronomi mi, ci i ewentualnie inne występują po bezokoliczniku. Tworzą z nim jedno słowo i wtedy używamy avere.
Essere do odmiany użyjemy wraz z czasownikiem zwrotnym, verbo riflessivo, kiedy pronomi mi, ti, si czy vi stoją przed bezokolicznikiem. Na przykład Laura non si è potuta riposare. Laura nie mogła sobie wypocząć. Non si è potuta. È potuta, è potuta. Do odmiany został użyty czasownik posiłkowy essere. Non si è potuta riposare, ponieważ zaimek, akurat tutaj si, stoi przed bezokolicznikiem. Si riposare, si è potuta riposare. I dalej, ci siamo dovuti svegliare presto. Ci siamo dovuti svegliare presto. Musieliśmy obudzić się wcześnie. Zaimek ci stoi przed svegliare, przed bezokolicznikiem. Dlatego dovere zostało odmienione z essere. Ci siamo dovuti svegliare presto. I ostatnia reguła. Avere użyjemy do odmiany czasowników modalnych wtedy, kiedy po nich następuje essere w bezokoliczniku. A więc Marco ha voluto essere puntuale. Marco chciał być punktualny. Marco ha voluto, Marco chciał, co chciał? Być punktualny. Essere puntuale. I dalej. Abbiamo dovuto essere chiari. Abbiamo dovuto essere chiari to tyle, co musieliśmy być klarowni, wyrażać się jasno. Abbiamo dovuto, musieliśmy, essere, być, musieliśmy być klarownymi. Essere chiari, być klarownymi. To były krótko przedstawione zasady doboru essere albo avere do odmiany tych trzech czasowników modalnych. Ho voluto essere chiara. Ho voluto essere chiara. Chciałam być klarowna. Ho voluto essere chiara sull'uso degli ausiliari con i verbi modali. Sull'uso, na temat użycia, degli ausiliari, użycia czasowników posiłkowych, con i verbi modali, z czasownikami modalnymi. Ho voluto essere chiara. Czy mi się to udało? Nie wiem. Wszystkie te zdania, wszystkie te informacje, o których była mowa, znajdziecie na stronie internetowej w artykule poświęconym temu zagadnieniu. Link do artykułu podaję w opisie tego filmu. Adesso vi ringrazio. A presto, ciao. Ciao, ciao.